Yo, siemano, z tej strony Olek i dzisiaj nagrywamy Blockstar. I dzisiaj...
Olek stworzył własne obby, widzowie.
Tak, to jest moje obby i...
Możecie wchodzić trasa do nieba.
Tak, to jest... No a później wam to pokażemy. Prawda?
Dokładnie.
I to jest takie...
Widzowie, jeszcze pamiętajcie, że moje obby jest cały czas w tworzeniu, ale niedługo naprawdę wyjdzie, na razie wchodzi koks.
O nie, widzowie.
Olek nawet mi pomaga, co nie?
No, pomagam, ale tutaj mi Sajmon nie pomagał.
Jezu, bo ja tworzyłem swoje, wiesz?
No i sam musiałem to tworzyć, XD.
Jakby widzowie, to obby wcale nie jest takie łatwe.
No widzowie, widzicie. Ja swojego obby nie umiem przejść. Nie pytajcie, widzowie, jak ja to budowałem.
Mógłbym nie potrafi przejść tego, co on stworzył.
<laughs> No XD. Ja nawet do mety nie dotknę mety. Jakby...
A wiecie, kto pobił rekord na tym serwerze? Sajmon 55445 1.
Patrzcie! Sajmon 5 5 4 4. O, udało się.
Brawo. Może pobije kolejny rekord. Powie.
No. I widzowie, jakbyście tutaj byli na tym obby, to tutaj nie można na razie skakać, bo trzeba iść na te żółwiki.
Aha, to ja tędy przechodziłem.
Na żółwiki i później na Among Usiki. I to jest taka kolumna właśnie, dlatego, żeby nie wchodzić tutaj, bo to by było cheaterstwo. Nie.
A tutaj wchodziłem, widzowie, jestem cheaterem.
No, widzowie, co by... No, jest trudny, bo teraz są gwiazdki.
To ono nie jest za bardzo dopracowane, ale jeżeli zostawicie pod filmem, spadłem na sam dół prawie. Jeżeli pod tym filmem zostawicie 5-7 łapek w górę, choć Olkowi przybyło wczoraj dużo subów, dlatego myślimy, że zostawicie.
No i dziękuję widzowie za 30 subów. I będzie specjal, tylko napiszcie w komentarzach, jaki specjal.
A on
Olek, jakiś tam specjal napiszcie, to zrealizuję ten specjal.
bo tutaj był specjał na 75 subów, a wy
I widzowie, i bardzo wam dziękuję.
ja też w imieniu wszystkich widzów bo pewnie nie oglądają teraz, to też dziękuję, bo naprawdę miał być specjal na 75 subów, a jest prawie 85 subów, no to.
I widzowie zawsze tutaj z boku skaczcie, jak będziecie nad tym obby.
Zamknij mordę.
I dzisiaj widzowie wam powiem, jeszcze wam pokażę, widzowie, różne tam rzeczy. I jeśli pod tym filmem zostawicie 30 łapek w górę, buduję kolejne obby, ale na odcinku.
Pokażę wam dokładnie, też może jakieś ocenę odcineczku buduję. A jeżeli zostawicie pod tym odcinkiem 20 łapek w górę, to ja kupuję
Jest meta! Pobiłem rekord Sajmona! O!
Co?
Pobiłem twój rekord, bo miałem 3 minuty 46 sekund. Zobacz na puchar. Ranking.
Ja mam cały czas Sajmon.
No to może ci się nie wyświetla, bo jest tu Olek Games. Czy Olek 9 rekord.
Dobra, ja wchodzę, ja idę zbudować.
Okej, a ty miałeś 4 minuty 4 sekundy i 65 setnych, a ja miałem 3 minuty 46 sekund 10 setnych. To widzowie, widzimy się po cięciu, jak już znajdziemy inne obby. I napiszcie, widzowie, w komentarzach, bo zaakceptowałem niektóre te zaproszenia. I napiszcie w komentarzach, czy to wy jesteście. Jest Ines 33 Pilionko.
Dokładnie. Dobra, Olek, może ty nie czytaj, bo zaraz będą ci w komentarzach wyzywali, że źle niki przeczytałeś.
I oczywiście pozdrawiam Ines 33, on ma VIPa. Pozdrawiam oczywiście znajomych, mam Sajmon 555 4459.
Mnie to pozdrawiać nie musisz. <laughs>
Pozdrawiam też Pilionko. Popraw mnie w komentarzu, jak źle czytałem imię. Czekoladka 11 22 33 12 pozdrawiam. Foreble 2 pozdrawiam. Jula Cud 8 pozdrawiam. Kurczak Edek 123 pozdrawiam. Słodki Serce 96 pozdrawiam. Weruniankę pozdrawiam.
Pewnie połowę źle ników przeczytałeś, ale dobra.
Nie, dobra widzowie, i wam pokażę buduj i pokażę wam, że to jest mój świat. Tu jest, to są moje światy, najnowsze moje światy. I to jest trasa do nieba. I to jest stworzone przeze mnie obby. I widzicie? I możecie do tego, możecie sobie wejść na te obby. To jest moje obby. Wystarczy tylko Zagraj nacisnąć, parkour, wybierz, szukaj i tutaj wyszukujecie trasa do nieba i tutaj jest jedyny parkour, naciskacie go i jest stworzony przez 8 Olek 9 rekord i wchodzicie na niego i sobie go przejdźcie, pobijcie rekord mój i Sajmona. No, a my się widzimy po cięciu i jeszcze jak będę miał VIP-a, to zrobię tutaj lawę, ale jakby co, to musicie na początku przeskoczyć na te żółte, iść na tamto i tu będzie lawa. A my przechodzimy do następnego parkura, widzimy się po cięciu. Dobra widzowie, jesteśmy już po cięciu i jesteśmy teraz na Sajmona parkurze. Na razie nie będę zdradzał nazwy.
Dokładnie.
On na swoich odcinkach powie.
Dokładnie.
Nie!
Na samej górze jest najciężej.
To jest najłatwiejszy Co? Tu już nie ma żadnych klocków. Są tylko trzy klocki. Znaczy są tylko tyle klocków, już nie ma więcej.
Przecież tam masz emotki.
Nie ma.
Dalej.
Gdzie?
No, przed tobą.
Nie mam, widzowie.
Jezu, nie prankuj.
No, zobacz to na nagraniu. Ej, widzowie, on nie ma klocków tam u góry. Są tylko raz, dwa.
Przecież tam masz burgery i to wszystko.
Ale ja tam nie widzę nic.
Bo musisz iść wyżej, żeby to zobaczyć.
Ale nie, no to ja byłem wyżej.
Proste.
Ja byłem tam na ostatnim klocku, który widzę. No bo już...
To już nie moja wina, że masz dziwny telefon.
No a ty mojego parkura nie widziałeś.
No ja nie widziałam twojego na przykład.
No ja też twojego nie ma. Nie ma. Dobra widzowie, to wychodzimy z tego parkuru. Widzimy się już po cięciu.
Czemu ty grasz, ile grasz w BSP?
Dobra widzowie, jesteśmy już po cięciu i zdecydowałem, że zagramy jeszcze dwa oby na tym odcinku. I jeszcze sobie to przejdziemy, ile grasz BSP i Sajmon z nami jest.
Dokładnie.
Sajmon z nami jest tutaj, gdzieś tu skacze, tylko go nie widać. Dołączył? Szymon!
Kolega do ciebie gada.
Dobra, Sajmon tu jest. On ma już 11 level.
Dokładnie.
Sajmon jest dobry w parkurach, bo on gra tyle co ja, bo no może o 10 minut wcześniej pobrał Blockstar, ale on jest lepszy ode mnie.
No.
Ja myślę, że on jest haker albo nawet god parkurowiec. A ciekawe, skąd ludzie mają lody. Takie te, na których stoję.
Ale ktoś pobił rekord, najlepszy rekord na ile grasz w BSP.
Ile?
11 sekund.
Co? A mój rekord to 2 minuty 26 sekund 90 setnych, bo też pobiłem swój rekord jeszcze.
Nie wiem, jak on to zrobił.
Ale dawno nie grałem w B... Ile grasz w BSP, więc teraz może być gorzej.
No.
I pewnie będę na tych gruszkach cały czas spadał. Standard. Na unicornach będę cały czas spadał.
No.
Gdzie jesteś?
Marchewki prawie.
A ja unicorn. No i ja już myślałam, widzowie, że spadnę. Ale to by było możliwe. No i spadłem. Jestem jakiś... Czytam w myślach. Przepowiadam przeszłość. Przyszłość. Gdzie jesteś?
Za tobą.
Ja, jakbym spadł. I widzowie, mamy już jeden parkour na trzy. O dzisiaj trzy parkury. I Sajmona parkour też można uznać za przejście i to będzie chyba jeszcze jeden parkour oprócz tego będziemy robić, prawda?
Dokładnie.
I Sajmona parkour zdradzi Sajmon ze mną na odcinku, bo on będzie ze mną nagrywał i zdradzi na odcinku swoją nazwę.
Kto nagrywał?
Co?
Kto powiedział, że będę z tobą nagrywał? O, albo...
No bo mi powiedziałaś. No i spadłem.
Jak można spaść na tych lodach? Jezus. Spokojnie, zaraz mogę na panda spaść, na awokado.
A gdzie ty jesteś?
Gdzieś na pewno.
Gdzie jesteś, powiedz.
Na panda.
Aha, bo ja jestem na pandach. A gdzie?
Nie jesteś. Bo cię widzę, jesteś na lodach, nie kłam.
Jestem na pandach.
No teraz tak. A przed chwilą nie byłeś.
Teraz jestem na unicornach, czy jak to tam się nazywa.
Tyłem.
A już metę przekroczę zaraz.
Ja pierwszy to zrobiłem.
No i widzowie, Sajmon jest najlepszy.
Dokładnie.
Dobra, widzowie, widzimy się po cięciu na następnym obby.
Teraz
Dobra, widzowie, jesteśmy już po cięciu i Sajmon wyszukał jakiś fajny parkour. Nie wiem, czy taki fajny, bo nie do przejścia, czy jak to tam się nazywa. Nie przejdziesz. XD. O, mam żółty klucz.
co dalej?
XD.
A
Ej, ja tu jestem i co dalej? Ej, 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 ej. A.
gdzie?
Ja już wiem, bo tu jest taka szpara, można powiedzieć.
Ale gdzie?
Tu chodź.
Czekaj.
No ale tutaj ja nie umiem doskoczyć. Ej, jestem! Jestem! Przeszłem.
Ja też, dobra. Poczekaj tam.
Mhm. Taka szparka jest.
Jestem, byku.
I essa.
Jestem.
I teraz co?
Nie do końca wiem.
Jestem nie... A, tu! Tutaj chyba... A tak, tu na boku trzeba przejść. A chyba się nie da, nie da się. Myślałem, że się da.
Nie przejdzie.
Ej, widzowie!
Zostaliśmy.
Oszukani w balona.
No dokładnie.
<sighs> Dobra, widzowie, idziemy na inne obby. Widzimy się po cięciu. Dobra, widzowie, jesteśmy już po cięciu. Jesteśmy na bardzo ciężkim obby, którego ja nie umiem przejść. I patrzcie,
Ja chcę twój rekord pobić.
kto ma rekord dzienny! Olek 9 rekord. Jedną sekundę miałem.
A ja chcę to pobić rekord. I rana. Minuta 10. Dobra, widzowie, już na tyle w tym odcinku, bo przeszliśmy już wszystkie parkury. Jednak mi się udało ten przejść. Pożegnaj się, Sajmon.
Hello!
Ezysa!